Łazienki czy Skaryszak?
Łazienki.
Teatr Narodowy czy Stadion Narodowy?
Teatr Narodowy.
Złote Tarasy czy Hala Mirowska?
300 razy w każdym świecie równoległym Hala Mirowska.
Plaża nad Wisłą czy Puszcza Kampinoska?
Kampinowska, ale częściej bywam na plażach leniwy, bliżej, ale Kampinos.
Mhm. Noc muzeów czy nocne kluby?
Niestety ani jedno, ani drugie. Wolę Noc Muzeów, bo kluby w ogóle już straciłem zainteresowanie, ale Noc Muzeów jest gęsta.
Mhm. Mhm.
Wolę pójść, zapłacić za bilet, i tak są bardzo tanie w Warszawie, i pójść bez kolejek.
Noc muzeów jest bezpłatna.
Ja wiem, ale wolę zapłacić, wiesz, kiedy nie ma tłumu.
Mhm. A, okej. Tak jest, rozumiem.
Czyli nie potrzebuję Nocy Muzeów, żeby zainteresować się sztuką czy kulturą.
Czyli pójść, wybrać. Tak, żeby zwiedzać muzea. Rozumiem. Muzeum Sztuki Nowoczesnej czy Pałac Kultury?
Mhm. Muzeum Sztuki Nowoczesnej.
Komunikacja miejska czy samochód?
100 razy komunikacja miejska, najlepiej na piechotę albo rowerem.
Świetnie. Dokończ zdanie. Warszawa to dla mnie?
Wciąż nieopowiedziana historia sukcesu, która czeka na nowe pokolenia świetnych liderów i liderek, którzy zrobią z tego miasta bardzo ważny punkt nie tylko w Europie Środkowo-Wschodniej, ale na świecie, z którego wszyscy będziemy dumni.